ProjektZMiana. O edukacji inaczej.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj, jak widzicie, startujemy dużo, dużo wcześniej, ale pomyśleliśmy sobie, znaczy powodów jest kilka pewnie. Nie wiem, czy zdradzimy ten główny, ale powiem Wam, że może tak łatwiej będzie startować nam, kiedy trochę jaśniej za oknem i kiedy, chciałabym powiedzieć wiosna za oknem, ale u nas w Gdyni niestety tego słonka brak. Jak u Ciebie, Arturze?
Dzisiaj troszeczkę lepiej, natomiast trzyma nas wiosna w niepewności i w czasie świąt i po świętach myślę, że daje nam do zrozumienia, że jeszcze chwileczkę musimy poczekać, ale to, jaka aura na zewnątrz, wcale nie przeszkadza nam w planowaniu nowych rzeczy. I trochę o tym dzisiaj będziemy sobie chcieli porozmawiać, tak?
Kiedy właśnie przymierzaliśmy się do tego dzisiejszego spotkania, w ogóle cieszę się, że jesteście, może tak jeszcze zacznę, bo jest z nami Agnieszka i Łukasz Szadarski.
Dzień dobry, dzień dobry, witajcie.
Dzień dobry. Cieszymy się, że jesteście, bo martwiliśmy się, że jak zmieniamy godzinę, znaczy Artur powiedział, testujemy, jak to będzie wyglądało. I teraz, kiedy przymierzaliśmy się do tego spotkania, kiedy rozmawialiśmy o tematach, to Artur też mówi, dzisiaj na wesoło, dzisiaj na wesoło. Ja miałam fakt, że taki jeden temat, który może zostawimy sobie na później, taki bardziej refleksyjny, jak to ja czasami lubię. I pomyśleliśmy sobie, że dzisiaj tak, jesteśmy tuż przed majówką, tuż po świętach, które też nam dały moment wytchnienia. I no właśnie, zbliża się czas wycieczek, wyjazdów, rajdów, spływów, Bóg wie czego jeszcze. I tak pomyśleliśmy, że w kontekście tego, o czym cały czas mówimy, czyli o edukacji inaczej, dzisiaj też troszeczkę będziemy starali się odczarować temat wycieczek, wyjazdów, no właśnie, pogadać i o naszym doświadczeniu, o tym, co można fajnego robić. Oczywiście mamy nadzieję, że też robicie te rzeczy i że tylko ta nasza rozmowa będzie takim być może odpalaczem jakichś dobrych przedpandemicznych wspomnień. W każdym razie liczymy też na to, że podzielicie się swoimi spostrzeżeniami i doświadczeniami. To co, ruszamy.
Tak jest. Ruszamy, ruszamy, słuchajcie, ruszamy jakby nie tylko z tego powodu, że jest wiosna i gdzieś nam się chce wszystkim więcej po prostu podróżować, jakieś, nie wiem, rowerki wyciągnąć z garażu i jechać gdzieś na wycieczkę, ale też myślimy sobie o tym, że wchodzimy w taki czas, kiedy z jednej strony oczywiście zbliża się gdzieś koniec roku, jakieś egzaminy, trzeba trochę podsumowywać, ale z drugiej strony to jest taki dobry moment, żeby też właśnie w tym takim ciężkawym, co by nie powiedzieć, okresie i potem w wielu miesiącach takiego czasu, kiedy nie mogliśmy jechać na wycieczkę, coś zaplanować. I do tego Was oczywiście chcemy zachęcać, zwłaszcza że ta oferta, którą możemy sami, bo o tym trochę chcieliśmy porozmawiać, sami przygotować dla naszych uczniów czy osób, z którymi pracujemy, współpracujemy, no może być całkiem ciekawa i niekoniecznie musi ona dotyczyć skorzystania z jakichś gotowców, że tak powiem. Tak, Oktawia?
Oczywiście. Ja tutaj mogę tak kij w mrowisko trochę?
Proszę cię bardzo.
Bo Artur powiedział teraz, że taki ciężki czas i ten czas jest ciężki, ale ja pamiętam, że jak w szkole właśnie pracowałam, to ten czas, kiedy już właśnie był kwiecień, już święta były, to ja ten czas bardzo lubiłam, bo właśnie to, o czym wspominałeś, Arturze, te wycieczki, wyjazdy, wyjścia, w ogóle to rozkwitało i aż się chciało właśnie z młodzieżą coś robić. I tak jak wywołałeś właśnie temat tego, czy samodzielnie, nie chcę powiedzieć na jednej, jakby po drugiej stronie postawić biura podróży, bo wiem, że jest gro nauczycieli, którzy no właśnie nie czują tego, żeby organizować wycieczki samodzielnie i żeby no, brać na swoje barki ogromny obowiązek, bo to tak naprawdę czy bycia takim pilotem wycieczki, czy w ogóle organizatorem wszystkiego, ale właśnie chcielibyśmy dzisiaj powiedzieć o tym, że warto, nawet jeżeli korzystamy z biura podróży, czy jeżeli organizujemy wycieczkę klasową taką dłuższą, pomyśleć o tym, żeby nie tylko była ta przestrzeń chodzenia za tym przewodnikiem zamówionym, nie tylko brania udziału w tych warsztatach, które prowadzi ktoś inny, ale żeby jeszcze odnaleźć tę przestrzeń, żeby dzieciaki mogły podziałać po prostu z nami i same ze sobą, no właśnie, w taki mniej formalny, samodzielny sposób.
Słuchajcie, pomysłów na to pewnie jest wiele, pewnie macie ich też sporo, jak spędzić ten czas. Jeżeli możecie się nimi podzielić, to bardzo chętnie poczytamy, jak wy działacie. Natomiast ja mogę podzielić się jednym doświadczeniem i słuchajcie, ono nie będzie doświadczeniem szkolnym, bo obozy dla dzieciaków, takie edukacyjne, edukampy też organizujemy jako Stowarzyszenie Miasta w Internecie, czyli w mojej organizacji. Ale z drugiej strony ja jestem w takiej sytuacji, w której przećwiczyłem taką, nazwijmy to, wycieczkę w gronie moich przyjaciół, znajomych ze szkoły średniej. Staramy się regularnie dosyć spotykać i ostatni nasz wyjazd, miało to miejsce 2 lata temu już, czyli przedpandemicznie, to był wyjazd do Piwnicznej Zdrój, niedaleko Tarnowa, tym niemniej bardzo urokliwa miejscowość, zapraszam serdecznie. I w tejże Piwnicznej przygotowałem, słuchajcie, grę terenową dla moich dorosłych już koleżanek i kolegów. Powiem wam, że trochę eksperymentowałem, mając na względzie to, że wszyscy przyjechali tam się dobrze bawić, rzeczywiście odpocząć i tak dalej, a ja ich wrzuciłem w taki scenariusz, w ramach którego musieli, tak jak Oktawia powiedziała, rozwiązać kilka zadań, jakoś tam kreatywność swoją natężyć, żeby odpowiedzieć na kilka zagadek, tudzież zrealizować jakieś zadania. I powiem wam szczerze, jak na początku miałem taką trochę niepewność, jak oni zareagują w ogóle na to, bo nigdy wcześniej ich o tym nie uprzedzałem, to powiem wam, że no skończyło się to zupełnie fantastycznie i gdyby nie ta gra, pewnie to byśmy mieli zupełnie inne wspomnienia z tego wyjazdu i na pewno oni sami ze swoimi dziećmi nie mogliby się wybrać w taką podróż i opowiedzieć im tylu ciekawych rzeczy o Piwnicznej i okolicy.
Artur wywołał bardzo ważny temat właśnie gier, gry miejskiej czy gry terenowej. Ja sama w zeszłym roku miałam okazję podpatrywać zespół Artura, który właśnie wykorzystywał aplikację. Przypomnisz, Artur, jaka to aplikacja?
Tak, słuchajcie, znaczy tych aplikacji jest kilka, my korzystaliśmy najczęściej z aplikacji Actionbound. Ja za chwileczkę wkleję wam, jeżeli nie znacie oczywiście, wkleję wam na dole adres do tej aplikacji.
Mhm.
To jest aplikacja, która jest z poziomu użytkownika indywidualnego, powiedzmy sobie tak, dostępna nieodpłatnie, w wersji angielskiej, ale dosyć intuicyjna. Aplikacja, która zawiera już wbudowane mapy i moduł geolokalizacji. Aplikacja, która sama automatycznie nadaje punktację, którą my wcześniej sobie ustalamy, wpisując pytania. Są różne typy pytań, od testu wyboru po różne opisowe możliwości, pytania i odpowiedzi na czas, w związku z czym to bardzo fajnie działa i można tymi pytaniami żonglować, że one się nie powtarzają. No i jest to coś takiego przyjemnego, co obsługuje się z poziomu smartfona, więc nie nastręcza żadnych kłopotów graczom. Wyniki są jakby niedyskutowalne, w sensie wszystko jest jasne, dzieje się w aplikacji, więc można śmiało korzystać. Zachęcam Was zresztą do tego.
Słuchajcie, Artur i jego zespół tworzyli tę grę dla dyrektorów szkół, z którymi pracowali. Ja wtedy to widziałam, ale pamiętajcie o tym, że też bardzo dobrze jest wykorzystać tę aplikację, dać ją po prostu uczniom, żeby stworzyli grę miejską. Ja nie ukrywam i teraz może trochę właśnie opowiem o tych moich doświadczeniach, bo opowiadałam Arturowi o tym, że nigdy, przenigdy nie korzystałam z biura podróży, kiedy organizowałam wycieczki klasowe, byłam wychowawczynią przez chyba 14 albo 15 lat z rzędu, bez przerwy.
Zosia Samosia. <laughs>
Miałam taką przyjaciółkę w szkole, z którą tworzyłyśmy, Aldonę, z którą po prostu organizowałyśmy wycieczki. Najpierw jak takie byłyśmy takimi stachanowcami, nie wiem, jaka jest forma żeńska, byłyśmy stachanowcami w ogóle i też w pewnym momencie miałyśmy takie wrażenie, że zajeżdżamy tych naszych uczniów, bo tak za dużo tych planów mamy, bo wszystko chcemy pokazać, chcemy, żeby wszystkiego doświadczyli. Oczywiście sami robili kanapki, obiad jedliśmy w barze mlecznym, spaliśmy w schroniskach młodzieżowych, było to bardzo, bardzo ciekawe, ale nie o tym jak gdyby, chociaż to doświadczenie było bardzo, bardzo ważne. Chcę powiedzieć o tym, że kiedy pewnego razu na wycieczkę zaprosiłam jednego z nauczycieli mojej szkoły, który nie miał takiego doświadczenia i pojechał z nami właśnie i zobaczył, jak dzieciaki na wycieczce są samodzielne, jak potrafią, no właśnie, jak dostają wyzwania w mieście. Pamiętam, że byliśmy w Poznaniu i na rynku dostały różne zadania do wykonania, znalezienia czegoś. Oczywiście to wymagało ode mnie troszeczkę wcześniej przygotowania, ale też słuchajcie, nie jakiegoś takiego strasznego, że ja musiałam po prostu Bóg wie ile spędzać czasu nad tymi przygotowaniami. Mieli zapytać na przykład ludzi o coś konkretnego, o jakieś wskazówki, mieli przygotować nagranie jakiegoś filmiku, poprowadzić właśnie jakąś sondę uliczną. To były naprawdę bardzo takie interaktywne zadania. To pamiętam, jak właśnie ten mój kolega był w szoku, że młodzi ludzie mogą tak działać, że właśnie to nie jest takie Nie chcę powiedzieć bezmyślne chodzenie za przewodnikiem, ale wiecie jak to jest, jak idziemy za tym przewodnikiem, ja się przyznam, że tak mam. Mnie oczywiście dużo rzeczy interesuje, więc albo zadaję milion pytań przewodnikowi, co po chwili doprowadza go do szewskiej pasji, albo po prostu wyłączam się, bo no właśnie, już sobie sama czegoś tam poszukam, przeczytam i tak dalej. Więc tutaj dzieciaki faktycznie działały i to było kapitalne. I przejdę do tych gier miejskich. Kiedy zostałam dyrektorką szkoły, to też było mi łatwiej jakby działać systemowo i tutaj miałam wspaniałe koleżanki, to była między innymi Anka, to była Iza i dziewczyny, no my miałyśmy taki duży rodowód też, jakby takie doświadczenie w organizacji wymian młodzieży, które przez lata prowadziłyśmy między innymi z Anką i właśnie stamtąd wzięłyśmy grę miejską między innymi i dziewczyny potem pociągnęły to dla całej szkoły i my naprawdę, słuchajcie, dla 600 uczniów ponad, a potem już chyba dla 800 nawet organizowaliśmy te gry, włączając młodych ludzi też do współprowadzenia tego. I to była gra po szkole, to Iza organizowała, to była Hunting Game, to był jej pomysł w języku angielskim, ale też robiliśmy grę po Gdyni. I powiem wam, raz nam wychodziło, raz nam nie wychodziło, ale co było ciekawego, że młodzi ludzie właśnie byli w to bardzo mocno zaangażowani i po prostu no ja do dzisiaj, kiedy przeglądam zdjęcia z tych wydarzeń i w ogóle kiedy sobie czytam ich refleksje różne, bo na szczęście to w takim moim bagażu podyrektorskim zabrałam ze sobą. Ostatnio przeglądałam takie listy uczniów, które do mnie pisali, to mówię sobie, kurczę, to był kawał fajnej roboty, bo ta podmiotowość, sprawczość uczniów po prostu rozkwitała. I co jest ważnego, to było też wrzucone w taki kontekst stricte edukacyjny, bo oczywiście były zadania do rozwiązania, one były związane, nie chcę tutaj epatować podstawą programową, ale wiemy, że ona też jest elastyczna w wielu wymiarach, ale były związane właśnie z miastem, były związane z historią, czasami właśnie języki obce były wykorzystywane, więc tutaj naprawdę mamy ogromne pole do manewru i w ogóle do wykorzystania. Tak się nagadałam.
Jak słucham, co mówisz, to przypominam sobie też jedną ciekawą rzecz. To nie było coś, co ja zakładałem przed organizacją tych gier, o których i ty mówisz, i ja wspominałem, ale mam też takie doświadczenie organizacji gier dla młodzieży w Tarnowie, w mieście, w którym działamy i w którym żyję przez większość swojego życia. I słuchajcie, dla mnie odkryciem zupełnie było to, że podczas tej gry z jednej strony te osoby, które się zgłosiły do nas, dowiadywały się dużo więcej o mieście niż wiedziały, nie miały tej wiedzy, a z punktu widzenia osób, które spotykały te dzieciaki, ci uczniowie po drodze i jak zawsze mówiliśmy, koniec języka za przewodnika, to Konrad szczególnie jest zwolennikiem takiego podejścia, no to niestety, słuchajcie, okazywało się, że ludzie niewiele wiedzą o swoim mieście i to też jest ciekawe doświadczenie, bo tak wychodzimy z założenia, że jak mieszkamy w jakimś mieście, no to coś niecoś wiemy o jego historii, przecież gdzieś tam krążą jakieś, nie wiem, nawet ulotki informacyjne, kalendarze, widokówki. Jesteśmy w najważniejszych punktach jego wiele razy w życiu swoim, ale jak przyjdzie co do czego, jak trzeba się zastanowić nad tym, co jest takiego ciekawego w naszym mieście, skąd wzięły się takie, a nie inne budowle, jaka jest jego historia, no to już nie jest takie oczywiste i mówię o tym dlatego, że warto, myślę sobie, też rozważać kwestię organizacji takiej gry, nawet w swoim najbliższym otoczeniu, o tym, co Oktawia powiedziała, bo to niekoniecznie musi być wyjazd, to niekoniecznie musi być przedsięwzięcie, które będzie jakoś generowało dodatkowe koszty, ale nawet w formacie 2-3 godzin lekcyjnych po prostu można taką grę z wykorzystaniem choćby tej aplikacji, o której wspominałem, przeprowadzić i samemu jakby doświadczyć tego, jak wygląda na przykład stan znajomości wiedzy na temat historii waszego miasta po stronie dzieciaków. To jest, myślę, bardzo ciekawe.
Znaczy, ja bardzo mocno do tego zachęcam, bo faktycznie jeszcze dodam do tego wątku jeden, że u nas też bardzo dużym takim, mieliśmy szczęście, bo mieliśmy Arka Brzęczka w Gdyni, mamy go cały czas. Uwielbiam Arka, zresztą Facebook mi przypomniał 2 dni temu bodajże, jak z Arkiem myszkowaliśmy na strychach mojej najstarszej szkoły w mieście, naszej najstarszej szkoły w mieście. I do czego zmierzam? Arek też przychodził i opowiadał o tej historii miasta, siał miłość do tego miasta, do tajemnic. Właśnie moi uczniowie nazywali go Arkiem Zakamarkiem, bo po prostu potrafił o wszystkim. On wyczarowywał historię po prostu i ja nie ukrywam, że też tak mnie zaczarował tą jedynką, że ja po tylu latach pracy w jedynce to naprawdę to miejsce, można powiedzieć, dzięki Arkowi pokochałam ogromną, ogromną miłością. Więc też takie osoby warto wyszukać, żeby na przykład uczniowie mogli współtworzyć taką grę, czy w ogóle współtworzyć takie działanie właśnie z kimś, kto jest z innego pokolenia, kto ma właśnie większe doświadczenie i kto no właśnie też jest gotowy z tą młodzieżą w fajny sposób się spotkać i rozmawiać. I powiem Wam jeszcze o jednej rzeczy. To co prawda był format Arka i jego fundacji, to był festiwal Open House, który był organizowany w Gdyni, ale słuchajcie, pewnego roku dzięki właśnie Arkowi moi uczniowie, przetrenowani przez nas, ale też nie wytresowani, naprawdę mówię bardzo zdecydowanie, nie sformatowani, tylko wdrożeni jakby w historię naszej szkoły, oprowadzali po naszej szkole ludzi, słuchajcie, z całego świata, jak się okazało, bo to był festiwal, gdzie ileś przestrzeni w Gdyni zostało otwartych w niedzielę dla gości. I tutaj młodzi ludzie też weszli w rolę tych przewodników we wspaniały, wspaniały sposób. Słuchajcie, dzielicie się tymi swoimi grami i właśnie widzę, że to jest też z wymian młodzieży między innymi. Alina pisze, Agnieszka pisała o grze historycznej, super pomysł. A może jeszcze macie pomysły na to, bo tak też rozmawialiśmy z Arturem. O, widzę, że Agnieszka jeszcze też wrzuca nam aplikację poświęconą historii miasta, więc takich rzeczy ciekawych dużo, dużo mamy. A może macie takie miejsca w Polsce, jakieś muzea, które, czy jakieś takie miejsca, które też na takie wycieczki się nadają. Ja pewnie nie będę oryginalna, ale dla mnie takim miejscem wyjątkowym ileś lat temu było Muzeum Mydła i Historii Brudów w Bydgoszczy. <laughs> Po prostu przecudnie poprowadzone zwiedzanie, gdzie naprawdę można było z rozdziawioną buzią słuchać osób, które oprowadzały. Co jeszcze? Muzeum Żywego Piernika pewnie znacie z Torunia, gdzie klęczy się zdrowaśki, odmawia przed piecem, jak te pierniki tam się pieką w tym piecu. Czy macie takie miejsca, którymi też byście się podzielili teraz? Co jest takiego wyjątkowego? Jeszcze ostatnią rzecz dodam, bo się tak rozgadałam. Muzeum Narodowe w Warszawie, uwielbiam na wszystkie zajęcia właśnie związane z obrazami, nie takie nudne chodzenie od obrazu do obrazu, tylko właśnie zadania takie, powiedziałabym, nawet troszeczkę detektywistyczne dla młodych ludzi, żeby zachęcić ich do świata sztuki, wprowadzić w trochę inny sposób. Z czym wy się podzielicie? Mhm.
Na terenie Boch zabieram się, Alina Czech pisze, zabieram się do przygotowania gry miejskiej na terenie Bochni, ale troszkę brakuje mi weny twórczej. No niemożliwe, tam jest wątków mnóstwo, zresztą znam Bochnię świetnie.
Tak.
Rodzina moja pochodzi z Bochni, także to tam inspiracji jest co niemiara, bym powiedział, więc powinno się udać. Ja bym wymienił jeszcze Hydropolis, to jest Centrum Edukacji Ekologicznej we Wrocławiu, bardzo, bardzo ciekawe, mające bardzo dobrą opinię i też fajnie otwarte, więc myślę, że to też jest jakby ciekawostka.
Mhm.
W Bochni oczywiście kopalnia soli, to przede wszystkim ciekawa bardzo.
Mhm. Słuchajcie, nawet jeżeli teraz nie zostawicie, to może później. Ja też nie ukrywam, że wywołujemy ten wątek, dlatego że pamiętam, że u nas w szkole była taka dyskusja i w pewnym roku postanowiliśmy sobie, że dzielimy się właśnie tymi inspiracjami z takich wartościowych miejsc, bo niestety, jak to w życiu bywa, zdarzało nam się, że trafialiśmy do przereklamowanych miejsc, gdzie po prostu była nuda albo było po prostu bardzo słabo jakościowo poprowadzone, czy zwiedzanie, czy właśnie warsztaty. Więc jeżeli możecie coś zostawić w komentarzach, co jest takiego wyjątkowego nawet w waszych miejscowościach, to też, tak jak mówię, zapraszamy do tego.
Podzielcie się z nami. Tak jest. A jeżeli będziecie potrzebowali jakiegoś wsparcia w zakresie Action Bound, to ja chętnie pomogę i odpowiem na pytania, jeśli takowe się pojawią.
Podzielcie się z nami.
Zamek w Malborku, a w zasadzie zespół zamków, Agnieszko, w Malborku, bo oni tak o tym mówią.
Trzy razy Agnieszko w zeszłym roku zwiedzałam cierpliwie jako towarzyszka, więc wiem, co to znaczy dla cierpliwych. Myślę, że zdobyłam 3 razy medal. <laughs> Ale warto, za każdym razem coś nowego.
Tak jest.
O, świetnie, to jest...
W Olsztynku, proszę.
Mhm. Ja nawet mam takiego pięknego, myślę, słonia stamtąd, właśnie od Agnieszki. O, pokażę.
To chyba dobrze, Agnieszko, mówię, więc dzięki za to.
Proszę bardzo. Lokowanie produktu.
Jeszcze właśnie chciałabym to odwiedzić. O, super. Kalina, gry i podchody uwielbiają dzieci i ich rodzice, Skoczów. Wspólnie, o jak fajnie nam wrzuciliście tutaj, wspólnie przygotowujemy się do tych działań, dzieci młodsze, pomalowane twarze, szyfry, niespodzianki.
Aha. Super.
Super.
Kotlina Kłodzka, fantastyczne miejsce, jak najbardziej.
Łukasz. Mhm.
O, Alina Czech pisze, właśnie zainstalowałam na telefonie Actionbound.
Mhm. A Alina, to ja Ci polecę, że to tak, korzystanie na telefonie super, ale tworzenie moim zdaniem lepsze na komputerze.
Super. Do grania. Mhm. Tak, tak.
Łatwiej będzie Ci ładować zdjęcia i wszystko, więc taka porada właśnie, że lepiej. O, Aga pisze jeszcze o Kaczym Bagnie. Miejsce pozytywnych inicjatyw. I myślę, że pojawiła się Małgosia, której imienia, nazwiska nie widać.
Facebook user. <laughs> Małgosia wielu imion.
<laughs> No. Słuchajcie, dzięki za te linki. Widzę też, Artur, że no nie jest źle, że tak powiem, że mamy osoby, całą grupę liczną, więc ta godzina też nie jest złą godziną.
Mhm.
To taki teścik dzisiaj.
Weźmiemy to pod uwagę, planując kolejne spotkanie za tydzień. Słuchajcie, a teraz co? Mówimy wam do zobaczenia. Sami powoli, powoli pakując się na wycieczkę do Wrocławia, Oktawio, bo tam właśnie zmierzamy w tym tygodniu.
Ale wycieczka do pracy we Wrocławiu, do pracy.
<laughs>
Słuchajcie, skończyliśmy dzisiaj pracę nad nowym warsztatem, zupełnie nowiuteńkim. Cieszę się bardzo, że przygotowaliśmy fajne karty pracy. Mam nadzieję, że to będzie dobry, dobry czas. To będzie premiera we Wrocławiu właśnie, we Wrocławskim Parku Technologicznym już w piątek, więc kto może, niech spieszy, że tak powiem, do nas we Wrocławiu na 17 we Wrocławskim Parku. No właśnie, bo to jest testowanie naszego warsztatu. Zobaczymy, co zadziała, <laughs> a co nie. Ale słuchajcie, już jutro o 18:00 też na fanpage'u między innymi Projektujemy Przyszłość, ale też na mojej stronie. Zapraszamy Was na webinar. Artur będzie jutro w roli gościa, chciałam powiedzieć. To ja tutaj będę panią pytającą.
Także słuchajcie, trochę presji na sobie czuję i takiej niepewności.
<laughs> Artur będzie gościem razem z Kamilą Narewską-Prellą ze Szkoły Podstawowej w Ostródzie, właśnie od Agnieszki Śliwińskiej. I będzie też gościem Jędrek Witkowski. Porozmawiamy jutro o kompetencjach w praktyce, więc zapraszamy Was bardzo serdecznie. Agnieszko, na północy to ja obiecuję, że wpadnę.
Ja odpowiem, Oktawia, ja odpowiem.
<laughs> Odpowiadaj.
Ja odpowiem, ja odpowiem. Agnieszka, 7 maja, to już i nie tylko Agnieszka, ale jeżeli macie ochotę, to zapraszamy was serdecznie do Gdyni.
Do Gdyni, do mojej byłej szkoły.
No właśnie. Tak jest. Słuchajcie, tam to będzie lokowanie produktu, ale organizujemy spotkanie, w którym wezmą udział tak zwani latarnicy Polski Cyfrowej, osoby, które pracują głównie z seniorami, ale w ogóle z dorosłymi osobami nad kwestiami, które pomagają im opanować cyfrowe zawiłości smartfonów, komputerów i tak dalej.
I mamy takie spotkanie przygotowane właśnie w sobotę 7 maja, ale to spotkanie ma charakter otwarty, także jeżeli miałybyście ochotę przyjechać, to serdecznie zapraszamy do Gdyni. Napiszemy o tym więcej niebawem.
A na kawę, Agnieszko, do Ostródy zawsze chętnie, więc jest w planach. Dzięki serdeczne za dzisiaj, słuchajcie.
Dziękujemy Wam bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Trzymajcie się cieplutko i planujcie Wasze wyjazdy.
projektZMiana. O edukacji inaczej.